Wszystkich przed odbiornikami, osoby, które śledzą nasze social media oraz szanownych gości na konferencji prasowej zorganizowanej przez Strażaka na Szlaku wraz z Fundacją D K M S przed jubileuszowym już piątym wejściem strażaków. Jestem rzecznikiem prasowym Strażak na Szlaku, a wraz z...
Kuźbabiarczyk.
Zanim przejdziemy do przedstawienia szanownych gości, chcę wyjaśnić, dlaczego jedna z obecnych tutaj osób ma maseczkę na twarzy. Jest to spowodowane warunkami bezpieczeństwa wobec sytuacji prywatnej, w jakiej się znalazł. Nie jest chory, więc bez obaw, o reszcie może wspomni nam potem. Tak więc, jeśli mamy formalności za sobą, chciałbym powitać zaproszonych gości. Pragnę serdecznie powitać Agnieszkę Wodzińską, wiceprezes Fundacji D K M S. Jest mi niezmiernie miło gościć wśród nas również starszego strażaka Michała Bałysa, strażaka Państwowej Straży Pożarnej w Olkuszu, tatę ośmiomiesięcznego Stasia. Staś choruje na rzadką, groźną postać białaczki J M M L, czyli młodzieńczą białaczkę mielomonocytową. Jego zdrowie i życie zależą od innego człowieka, niespokrewnionego dawcy szpiku. Takiego niestety wciąż brak.
Chciałabym powitać komendanta Pożarnych R P Pawła Wójcika, wójta gminy Zawoja, magistra Mi- Michała Łukasika.
Komendanta Powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Suchej Beskidzkiej, starszego brygadiera, magistra inżyniera Krzysztofa Okrzesika. Na samym końcu, lecz nie znaczy to, że najmniej znaczącego, ojca pomysłodawcy naszego, naszych wejść strażaków, Sławomira Kowalczyka. Zacznijmy więc od pań. Droga pani Agnieszko, czy są to akcje potrzebne, jaki przynoszą skutek i ile osób do tej pory udało się zarejestrować dzięki takim akcjom?
Absolutnie takie akcje są potrzebne i chciałabym zacząć od tego, że to, że strażacy pomagają innym, to oczywista oczywistość, ale chciałabym powiedzieć więcej, że skala waszego zaangażowania na rzecz chorych na nowotwory krwi pokazuje, że pomaganie nie tylko jest związane z waszą zawodową działalnością, ale to wasza życiowa pasja. I razem z Ochotniczą i Państwową Strażą Pożarną zorganizowaliśmy do tej pory ponad sto pięćdziesiąt wydarzeń, dzięki którym do bazy potencjalnych dawców krwiotwórczych komórek macierzystych i szpiku dołączyło już ponad sześć tysięcy osób. I to jest, to jest niesamowita liczba. Już trzydzieści osób z tej grupy faktycznie podarowało szansę na życie innej osobie. I taką szansę otrzymała między innymi Monika, strażaczka z Trzebnicy, która rok temu chorowała na białaczkę i szukała swojego bliźniaka genetycznego. Ona wtedy ze szpitala trzymała kciuki za koleżanki, kolegów, którzy zdobywali Śnieżkę. I tak naprawdę trudno słowami opisać tą radość, gdy znalazł się dawca. Mamy nadzieję, że w następnej wyprawie spotkamy się z nią bezpośrednio na szlaku. Ale Monika jest takim żywym dowodem na to, że takie proste, małe rzeczy, słuchajcie, jak rejestracja w bazie dawców.
Mnie zachwyca również to, że wasz, wasz strażaków zapał nie słabnie. I tutaj pozwolę sobie na taką przewrotną metaforę, że wy de facto stale podsycacie ten ogień. Widzieliśmy to podczas czerwcowych rejestracji dla Stasia, tak, syna Michała Zolkusza, kiedy tak wiele jednostek dołączyło się do rzuconego wyzwania. Widzieliśmy to również podczas zapisów na tegoroczne wejście na Babią Górę, kiedy wszystkie dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem miejsc rozeszło się w niespełna dwadzieścia cztery minuty. To jest, to jest ewenement, ale też mnie nie zadziwia, bo atmosfera na szlaku, czego doświadczyłam rok temu, jest wyjątkowa, tak, niesamowita. Mimo że wspinamy się w pocie czoła, często pokonując swoje słabości, bo nie wszyscy mamy um, um, najlepszą kondycję, <clears throat> to jednak myślę, że robimy to dlatego, żeby pomagać innym, dodaje skrzydeł, tak? Sprawia, że ten trud jest lżejszy do zniesienia. I dla mnie ogromnym zaszczytem jest to, że w tym roku również będę mogła wam towarzyszyć w tej drodze na szczyt Babiej Góry. A dla tych, którzy nie mogą z nami być fizycznie, tak? Nie mogą się wybrać na szlak, chciałabym przypomnieć, że słuchajcie, pomóc można na wiele sposobów. I samo o tym, jak dawstwo szpiku jest ważne w swoich profilach społecznościowych, czy opowie- o, mówienie o tym w gronie najbliższych, rodziny, czy też zarejestrowanie się jest też możliwe przez stronę internetową, tak? Więc nie trzeba stacjonarnie uczestniczyć w naszych wydarzeniach, a można wejść po prostu na stronę d k m s kropka p l i zarejestrować się. To wszystko, każde to działanie może uratować czyjeś życie. I na zakończenie chciałabym zacytować Henry'ego Forda. Wielkość człowieka zależy od tego, jak wiele dobra może uczynić dla, dla innych. A ja wierzę w to, że niesienie pomocy jest najwyższym wymiarem człowieczeństwa. Dziękuję.
Który na tę całą akcję osoby.
Uważam, że projekt Strażak na Szlaku stworzony przez pana Sławomira to bardzo szlachetna i potrzebna in- inicjatywa, która nie tylko e, świetnie e, nagłaśnia i porusza temat nowotworów krwi, pokazuje, jak e, ważna jest rejestracja potencjalnych dawców szpiku, to również uczestnikom e, pozwala w sposób realny za- zaangażować się w walkę z chorobą, nawet jeśli nie dotyczy ich bezpośrednio. Z perspektywy dziecka chorego na białaczkę ta inicjatywa jest szczególna, pokazuje wielką solidarność, wsparcie i realne działanie, a uczestnikom pozwala też w sposób symboliczny połączyć się z chorymi, z ich rodzinami, okazać im wsparcie i powiedzieć, że w tym wszystkim nie jesteśmy sami.
Choroba Stasia odbiła się szeroko w naszej społeczności. Jak pomagali strażacy?
Od samego początku czułem ogromne wsparcie zarówno od moich przełożonych, jak i kolegów z jednostki oraz innych funkcjonariuszy z, z Komend Państwowej Straży Pożarnej, z Ochotniczych Straży Pożarnych. Natychmiast rozpoczęły się organizacje akcji, gdzie można było zarejestrować się jako potencjalny dawca szpiku. Dodatkowo strażacy wrzucali informacje o Stasiu w mediach społecznościowych, rozwieszali plakaty na jednostkach, na samochodach. Dodatkowo moi koledzy z jednostki rozpoczęli akcję pod tytułem Pompki dla Stasia. Challenge ma na celu dotarcie do jak największej ilości osób i zachęcenia ich do rejestracji w bazie potencjalnych dawców szpiku. Widziałem, jak z dnia na dzień rośnie za, zaangażowanie i to dało nam dużo siły i pokazuje, że strażacy to są ludzie o wielkim sercu i że słowa przysięgi, które każdy strażak składa, to nie są tylko słowa wypisane na kartce, tylko że każdy strażak ma wypisane je w sercu.
W jaki sposób można przyczynić się do tego, by Staś miał nadzieję na powrót do zdrowia? Czy powiedziałby Pan tym, którzy wahają się, co powiedziałby Pan tym, którzy wahają się dziś przed dołączeniem do bazy potencjalnych dawców szpiku?
Stasiu choruje na bardzo rzadką, na bardzo rzadki rodzaj białaczki, J M M L. Jego jedynym ratunkiem na życie jest przeszczep szpiku. Do tej pory Stasiu jeszcze nie znalazł swojego bliźniaka gen- genetycznego, więc kaz- każda nowa osoba w bazie to realna szansa na życie Stasia i innych chorych osób na białaczkę. Do osób, które jeszcze się wahają, bardzo serdecznie Was zachęcam z całego serca, żebyście się rejestrowali. Często się mówi, że ktoś powinien coś zrobić. Dziś tym kimś możesz być właśnie ty. To ty możesz uratować życie Stasia i kogoś innego, a wydaje mi się, że tutaj na ziemi, tutaj na ziemi nie można dać drugiej osobie bardziej cennego daru niż życie. Do tego bardzo gorąco wszystkich zachęcam. Rejestrujcie się w bazie jako potencjalny dawca szpiku.
Dziękuję bardzo. Zwrócę się teraz do komendanta gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych R P, pana Pawła Wójcika. Czy lokalna brać strażacka jest chętna pomagać w takich akcjach?
Tak, jak najbardziej lokalna strać, brać strażacka jest chętna do pomocy i, i, i- i nie tylko, nie tylko pożary, yy, pożary, inne miejscowe zdarzenia, ale właśnie takie akcje przyczyniają się do tego, że coraz bardziej y, ta brać jest zjednoczona ze sobą i chętnie pomaga. Także wystarczy tylko rozreklamować. Y, W zasadzie nie musi człowiek prosić nikogo ze strażaków, tylko sami dzwonią, dopytują się, y, jak to wygląda ta sprawa i w każdym momencie, w każdym momencie służą swoją pomocą o każdej porze dnia i nocy.
Dziękuję. Jak zawsze nie zawiodłam się. Na, straża- na strażaków zawsze można liczyć.
Wzrok kieruję w stronę wójta gminy Zawoja, pana Michała Łukasika. Panie Michale, jako przedstawiciel lokalnej społeczności, co sądzi lokalna społeczność o akcji, która ściąga do najdłuższej wsi w Polsce taką ilość strażaków jednego dnia?
To dla, to dla nas wielkie wyróżnienie, wielkie wyróżnienie, zwłaszcza że to właśnie tutaj w Ochotniczej Straży Pożarnej w Zawoi Centrum możemy Was gościć dzisiaj na tym briefingu prasowym, ale to jest dla nas wyróżnienie jako dla społeczności gminy, że tysiąc strażaków w akcji Strażak na Szlaku będzie właśnie wychodziło, wychodziło na tą Kapryśnicę Babią Górę, na Królową Beskidów, na najwyższy szczyt Beskidu Wys- Wysokiego, to tysiąc dwieście siedemdziesiąt, tysiąc siedemset dwadzieścia pięć metrów nad poziomem morza, ale idea, która temu przyświeca, czyli pomoc drugiemu człowiekowi, czyli rejestracja do bazy szpiku, to jest naprawdę oprócz walorów turystycznych, oprócz promocji naszej gminy, bo to jest niesamowita promocja Zawoi, podkreślam, to też wielka, piękna inicjatywa, która pozwoli podjąć decyzję, tak jak tu mówiliśmy, czy pomagam, czy zapiszę się do tej bazy. Idea szczytna w powiązaniu z wielką rzeszą ludzi, którzy, która wchodzi do Babiogórskiego Parku Narodowego i która zdobędzie ten szczyt w szczytnej idei, to też wielka promocja i ja myślę, że mogę tu jednym głosem za całą naszą społeczność powiedzieć, bardzo wam dziękujemy, że wybraliście tą górę, bardzo dziękuję, że wybraliście Zawoję i mam nadzieję, że po tym wyjściu na szczyt Babiej Góry będziecie tu sukcesywnie wracać ze swoimi rodzinami. Serdecznie was w imieniu naszych strażaków, ale też całej społeczności na takie odwiedziny sukcesywne zapraszamy do Zawoi.
Czy taki nagły przypływ osób wpływa jakkolwiek na turystykę w okolicach?
To będzie dla nas wielki sprawdzian logistyczny, bo tysiąc osób to też blisko pewno tysiąc samochodów. To wypróbowanie pojemności naszych parkingów, ale też logistyka dla tych osób, które powiedziałem, wielka promocja dla naszej gminy i też pokazanie wam naszej gościnności. Górale są bardzo gościnni, strażacy nasi to są oddani ludzie, którzy nie wątpię, że w dużej liczbie zapiszą się do bazy, o której tutaj cały czas mówimy.
Dziękuję.
Dziękuję.
Zwracam się teraz do komendanta Powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Suchej Beskidzkiej, pana Krzysztofa Okrzesika. Jak dużo podobnych akcji dzieje się na pana terenie?
Proszę Państwa, jeżeli chodzi o udział Państwowej Straży Pożarnej, jak również Ochotniczej Straży Pożarnej, bo nie dzielimy tutaj strażaków na państwową czy też ochotniczą w powiecie suskim, uważamy, że są strażacy powiatu suskiego. Wiele akcji takich prowadzimy, nie tylko jeżeli chodzi o oddawanie szpiku, dawanie krwi, wsparcie innych działań, które były prowadzone od wielu, wielu lat na naszym terenie, między innymi też w gminie Zawoja. Za każdym razem staramy się też przypominać na większych zawodach, imprezach o właśnie pomaganiu drugiemu człowiekowi. Straż Pożarna to nie jest tylko to, co już powiedziano wcześniej, ratowanie życia i mienia ludzkiego, które robimy na co dzień. Strażacy są również osobami, które odpowiadają na wszelką pomoc, jaką mogą udzielić. Powiem tylko, że wśród naszej załogi Komendy Powiatowej w Suchej Beskidzkiej jest człowiek, który już w dwa tysiące czternastym roku był dawcą szpiku i oddał i otrzymał również order z tego tytułu. Myślę, że jest to dobry przykład dla innych i staramy się na bieżąco reagować i być zawsze tam, gdzie inni nas potrzebują. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zwracam się teraz do pomysłodawcy, sprawcy całego dzisiejszego zamieszania, Sławomira Kowalczyka. Sławku, jak czujesz się z tym, że za tobą ruszyli strażacy z całej Polski, aby zachęcać do rejestracji w bazie Fundacji D K M S?
Szanowni Państwo, do dzisiaj czuję emocje tych zapisów, które odbyły się w styczniu. Tak naprawdę ja nic nie zrobiłem. Ja tylko wystawiłem listę i kto chce, zapraszam, bo ja idę w góry. I, i idą za mną, już teraz mogę powiedzieć, w tysiącach. Chcę im to udostępnić i chcę, żeby pomogli innym. Strażacy sami pomagają, więc myślę, że ten pomysł, który się zrodził kiedyś, kiedyś tam parę lat temu, jak zostałem dawcą faktycznym, będzie, będzie trwał. Dawców potencjalnych trafiało do bazy, być może i po tej akcji uda się nam znaleźć dawcę dla Stasia, dla kogokolwiek, może to być nasz sąsiad. Więc myślę, że ta akcja będzie trwała, dopóki będziemy mieć siły i, i organizować takie, takie wyjścia.
Jak wiemy, jest to piąte jubileuszowe wejście. Opowiedz nam wszystkim tutaj zebranym, jak duże było zainteresowanie tegoroczną akcją.
Tak, zapisy trwały dokładnie dwadzieścia cztery minuty. To jest coś niebywałego. W pewnym momencie ten plik, który został ode, ode, u mnie udostępniony, <laughs> przestał działać. Ja, nawet ja jako administrator nie miałem do niego dostępu, więc y, tysiąc osób się prawie zapisało, a po takich y, zapisach miałem tysiąc wiadomości, maili, telefonów. Nawet do dnia dzisiejszego chcą, chcą brać udział w takich akcjach.
W tym miejscu pozwolę sobie wtrącić trochę statystyk. Od pierwszego wspólnego wejścia do obecnej edycji w wydarzeniach wzięło udział około dwa tysiące trzysta strażaków, a zarejestrować udało się blisko sześć tysięcy osób. Czy jest coś, czym jeszcze chciałbyś się z nami podzielić tutaj dzisiaj?
Szanowni Państwo, w zeszłym roku strażak rejestrował się w schronisku i cytat jego: skoro mogę pomóc, dlaczego nie? Te krótkie słowa, tu nie trzeba nic dodawać. Skoro możesz pomóc drugiemu, nie tracąc nic od siebie, dlaczego nie?
Korzystając z okazji, iż jesteśmy tutaj wszyscy razem, chcielibyśmy podziękować każdemu z osobna, każdej osobie, bez której nie byłoby możliwe, abyśmy się dzisiaj tutaj spotkali i aby ta akcja mogła się odbyć. Jest mi niezmiernie miło, iż to ja mogę rozpocząć podziękowania, natomiast jestem wręcz pewny, że musi zrobić to Sławek, sprawca dzisiejszego zamieszania.
Przepraszam, Tomek mi tu przyszykował tyle kartek, że chyba pogubiłem się, ale tak już mam. Mam, mam. Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, e, chciałbym po-, po-, podziękować każdemu, każdej osobie, która bierze e, udział w tej akcji, która przygotowuje, gdyż sam nie, był, nie byłbym w stanie ogarnąć e, tyle spraw, tyle rzeczy, które trzeba załatwić. Koordynatorom z fundacji, którzy wspierają mnie o każdej praktycznie porze, z dobrą radą, co mamy zrobić, jak mamy zrobić. Szanowni Państwo, ja mogę długo mówić. Tomek tutaj wypisał mi kilka kartek, ale to tylko moje słowa od serca. Bardzo Wam wszystkim dziękuję.
Pozwólcie, że wyczytam teraz osoby, którym zawdzięczamy tegoroczne wydarzenie. Kolejność będzie przypadkowa, aby nikt nie czuł się ważny. Poproszę teraz o powstanie panią Agnieszkę, wiceprezes. Sławku.
Szanowni Państwo, przygotowaliśmy większy element medalu, który będzie rozdany jutro strażakom i tu pani prezes przekazuje na ręce fundacji. Bardzo dziękuję. Dziękuję.
Komendant gminny.
Bardzo dziękuję za wsparcie jednostek, które tutaj wspierają i dziś, i, i w dniu jutrzejszym.
W imieniu wszystkich strażaków gminy Zawoja bardzo dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję. Jeszcze raz dziękuję.
Komendant Powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Suchej Beskidzkiej.
Dziękuję, panie komendancie, za wsparcie.
Wójt gminy Zawoja.
Panie wójcie, bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy za gościnę tej pięknej miejscowości. Tak jak pan wspomniał, być może będziemy się spotykać, może rodzinnie, ale może i jakaś akcja może się odbędzie jeszcze tutaj.
To ja bardzo wam dziękuję w imieniu całej społeczności Zawoi, w imieniu pracowników gminy, ale też wszystkich ochotniczych straży pożarnych, a zwłaszcza O S P Zawoja Centrum. Będzie ten piękny medalion stał u mnie, tak aby każdy mógł go podziwiać. Dziękuję bardzo.
Cała akcja nie mogłaby się też obyć i odbyć bez całej naszej grupy współorganizatorów. Zapraszam tutaj do siebie Justynę ze Studia Graphics.
Justyna, bardzo dziękuję. Taki skromny prezencik. Mam nadzieję, że będziemy się spotykać co roku. Dzięki.
Zapraszam również do siebie Wiolę z O S P Olszyna.
Wiola, Wiola, chodź Wiola, chodź. Wiola, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że nie opuścisz tego grona naszego. <laughs>
Pana Michała, tatę Stasia.
Michał, mam nadzieję, że po tej akcji, która idzie przez całą Polskę, uda się znaleźć dawcę dla twojego syna. Bardzo dziękuję.
Też dziękuję bardzo.
Rafała ze Studia Graphics.
Rafał, dziękuję ci bardzo. Taki skromny. Dziękuję ci za pomoc.
Marka z O S P Jaślany.
Marek, Marek, nie zapinaj się, chodź. Dobrze wyglądasz. Marek. My się rozumiemy bez słów.
Mateusza z O S P Krzyż Wielkopolski.
Chciałbym zaznaczyć, że cała grupa, która organizuje, nie jest z jednego miejsca, jest tu praktycznie cała Polska. Mateusz, dziękuję Ci bardzo.
Zapraszam też Józefa, kamerzystę z telewizji T V dwadzieścia osiem.
To później, tam macha za kamerą, że później.
Nie zgub obrazu, jak cię proszę. Każdy z nas tutaj obecnych wie, iż jest to jubileuszowa piąta akcja. Zawsze powtarzam, że gdyby nie Sławek, nie byłoby nas tutaj obecnych. Jako cała wielka rodzina chcielibyśmy podziękować za to wszystko, co dla nas robisz. Z tej okazji przygotowaliśmy prezent, który chcielibyśmy teraz wręczyć. Zapraszam prezent. Jest to butla z twoim logo, z podpisami każdego członka rodziny. Będziesz mógł nas godnie reprezentować. Wielkie brawa poproszę. Okay. Mamy też tort, którego pozwólcie Państwo, że przeczytam dedykację. Sławku, twoja rola jako naszego ojca dyrektora to nie tytuł. To uznanie dla człowieka, który potrafi połączyć wizję z działaniem, a ludzi z misją. Z szacunkiem i wdzięcznością twoja ekipa. Tort teraz odstawimy na stolik, aby fotoreporterzy mieli chwilkę. Sławku, możesz usiąść. Ogromne podziękowania kierujemy również do O S P w Zawoi Centrum za pomoc w organizacji. Szczególnie dziękujemy Magdalenie, Grzegorzowi, prezesowi oraz naczelnikowi. W ich imieniu chcielibyśmy zaprosić na jutrzejszy piknik strażacki, który obe-, odbędzie się na stadionie B C S Zawoja Centrum. Start o godzinie piętnastej, a celem pikniku będzie